Cześć, witam z samego rana i dzisiaj grillujemy! Jest, rozpoczynamy sezon grillowy w lutym, właściwie koniec lutego. Nieważne co tam, czy luty, czy marzec. Jeżeli ktoś lubi grillować, nic mu nie przeszkadza. Pogodę mamy dosyć znośną, a mianowicie, o, tam widzimy Happy'ego. Spaceruje sobie po ogrodzie, jak dziki kot. Właściwie to jest Bengal, więc jakieś tam dzikie geny w nim siedzą, ale raczej dzikusem to on nie jest. Pogodę mamy taką, jak widać na obrazku, załączonym obrazku. Yy, Właśnie żeśmy wrócili z zakupów, zrobiliśmy szybkie zakupy i o Jezu, co on robi, patrzcie. Patrzcie, co za dzikus. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Ciekawe, co on tam rzuca. Mam nadzieję, że to nie jest mysz, którą upolował kilka dni temu. Dzikus jeden. Kot jest rewelacyjny, naprawdę muszę wam powiedzieć, że kot się bardzo... Muszę powiedzieć, że kot nam się <laughs> bardzo udał, wszyscy go kochają. Jest jak pies, reaguje na imię, przychodzi na, na zawołanie. No ale mniejsza, mniejsza z tym. Także y, wróciliśmy właśnie y, z Tesco. Boże, jak ja wyglądam jeszcze nie, nie, nie zrobiona, bo to było tak y, szybko, szybko, bo Rafał do pracy kończy dzisiaj o piętnastej, więc, y, więc y, jak skończy pracę, przyjdzie, mam nadzieję, że mi trochę coś pomoże, bo zostałam z, y, sama z przygotowaniami, więc nie będę tutaj y, dużo y, gadać, bo muszę się zaraz wziąć do roboty, bo na godzinę siedemnastą jest impreza. Będzie koło siedemnastu osiemnastu osób, więc nie wiem, kiedy to się tak zrobiło, ale się zrobiło i będzie, więc trzeba sporo rzeczy Słyszycie? Kot puka. Puka, żeby go wpuścić. Zaraz, kocie! Yy, także tak, yy, ja zabieram się za spis. Śniadania nawet nie robię, bo mm, robiąc jedzonko imprezowe pewnie sobie poskubię, więc się najem. Robię sobie, yy, żeby szybko i sprawnie przygotować yy, imprezę i jedzenie imprezowe. Moim sposobem jest karteczka. O, wychodzi słoneczko. Yy, karteczka. Na karteczce spisuję potrawy, które przygotowuję. Zakupy już mam zrobione, także to już jest plus. Bo wcześniej zrobiłam listę tak mniej więcej, co będę potrzebowała, bo wszystko tak w biegu, w biegu, w biegu. Więc zakupy już zrobione. Teraz spiszę potrawy ta, i tak, które jedna po drugiej najlepiej, najszybciej wykonać i zabieram się do roboty, bo no, jeszcze jest mały kajtol, który no ciekawe, czy da mi cokolwiek porobić. Póki co na razie śpi. Zaraz Wam pokażę, jak ładnie. O, już się budzi. Już się budzi zbójek. Póki co jeszcze śpi. Miejmy nadzieję, że pośpi jak najdłużej. Tu są moje torby zakupowe, które trzeba rozpakować i zrobić z tego y, jedzonko imprezowe. Nie będę Wam robić y, holu, bo po pierwsze nie ma czasu, po drugie jest tego za dużo. No i co? I ja lecę się uwijać, póki mogę. Do zobaczenia później. I działamy, działamy. Taki krótki, szybki update pogodowy. Pogoda, jak widać, idealna, jest słoneczko, nie jest źle, jest około dziesięć stopni i nada się na grilla. A w tym czasie my szybko działamy. Pokażę Wam tutaj się smaży mięsko mielone z cebulką, czosneczkiem i pieczarkami. I będziemy nadziewać wielkie pieczarki portobello. Na to będzie serek i to wszystko zapieczone na grillu. Tak tylko tutaj się woda gotuje na jajka. Zaraz wrzucimy jajka, będziemy zaraz robić burgerki. Także wszystko się robi. Wszystko się robi. Robota wrze. Dzisiaj jest impreza. Dobra, która jest godzina? Która jest godzina? Czy ktoś wie, która jest godzina? Moi drodzy, godzina jest... O kurczę, godzina jest piętnaście po dwunastej. Cicho tam. Cicho.
Cicho. Godzina piętnaście po dwunastej. Do godziny trzeciej muszę się ze wszystkim wyrobić, a jeszcze jest tyle roboty. Lecę działać, lecę działać, lecę działać. Jest impreza. A gdzie są najlepsze imprezy? Wszyscy w Stratford wiedzą, że najlepsze imprezy są... No gdzie? No u nas. Witam Was w kolejnym update'cie. Czasu coraz mniej, czasu coraz mniej, ale jesteśmy, jesteśmy na dobrej drodze. Tutaj y, widzicie, smaży się kurczak tandoori na sosie sezamowym i on będzie do nadziewania y, wrapów. Będą wrapy z kurczakiem. Tutaj nam się przygotowuje, właściwie ja zaraz będę przygotowywać y, na małe y, burgerki, mięso mielone z jajeczkiem, cebulką, przyprawami. Jajka wciąż się gotują, a właściwie dopiero zaczęły. Dobrze, lecę dalej, lecę dalej, bo czas ucieka, a ja się muszę jeszcze uczłowieczyć. Pa, pa. W dalszym ciągu pogoda sprzyjająca grillowi. U mnie coraz większy bałagan, ale jak jest bałagan, znaczy idzie praca żwawo. Tutaj proszę bardzo, tak wyglądają nasze wrapy z kurczaczkiem smażonym na, na czym to było? Jak on się nazywa? No, bo tak się śpieszę, że już mi wszystko z głowy wypada. Na oleju sezamowym z warzywkami, z sosami. Tutaj mamy pyszne kanapeczki. A teraz jesteśmy w trakcie robienia sałatki z winegretem, z serem. Tutaj proszę, nasz kolega, nasz pomocnik, który wcale nie śpi i mama tutaj produkcję robi, a nóżką buja! I nam się wcale nie nudzi. Do tego mamy włączoną muzykę, więc jest zabawnie. Śpiewamy, tańczymy i produkujemy. Bo co? Bo jest impreza! Tak? Tak jest, proszę Państwa, godzinę mamy, którą mamy godzinę? Godzinę mamy pół do czwartej. Pół do czwartej. Dobra, koniec gadania, trzeba się zbierać, bo jeszcze trzeba wszystko, wszystko ogarnąć, ten cały Saigon. I się see ya!